Witam Was serdecznie. Dzisiaj na tapecie trzy kolekcje. No, nie będziemy przedłużać, od razu zobaczymy co i jak w środeczku. Najpierw coś najstarszego. Sprzed no już dwóch tygodni, Fantastyczna czwórka, Superbohaterowie Marvela. Okładka mm, nie pokazuje tego, co jest w środku. No to tak trochę, trochę nieuczciwie jak dla mnie, bo w wielkiej kolekcji komiksów Marvela będziemy mieć Kapitana Amerykę i Falcona. I okładka mówi nam o tym, co będzie w środku. To w ogóle Jack Kirby, także w porządku komiks będzie. No dobra, to już ponarzekaliśmy, no to teraz zobaczmy jak w środku. No widzicie, no to właśnie niby wszyscy się napalą, że to będzie coś takiego, a potem widzę, że to będzie jednak coś takiego, nie? No jak zwykle dodatki, czyli można sobie tam coś poczytać, ale mnie one już za bardzo nie kręcą. Kolory troszeczkę takie, no chyba, że takie mają być. No i tak to wygląda. Tylko typowy komiks z lat siedemdziesiątych. Chyba tak, no z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku niby jest. Nie jest oczywiście zły, broń Boże. Komiksy z tamtego okresu to całkiem niezłe komiksy. No i widzicie, tak to wygląda. Kolejna okładeczka, to już tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy rok. Czekajcie, może będzie widać. Lubię oryginalne okładki. Taka okładka była w wydaniu zeszytowym. Już niemal czterdzieści lat temu. Proszę bardzo.
No i widzicie, jak na już staruszka, nic nie można mu złego zarzucić. No tylko to właśnie, że, że Hachette zamiast dać na okładkę na pierwszą stronę coś takiego, daje coś takiego, rysunki z lat, nie wiem, dwutysięcznych. No nic, tak musi być pewnie, żeby zaciekawić kupującego. Doktor Doom. Historii jeszcze nie czytałem. Już mam takie zaległości. trzydzieści parę komiksów do przeczytania. No ale sukcesywnie nadrabiam. Aha, no i mamy dodatki. Krótka historia Fantastycznej Czwórki. Też bardzo dużo dodatków. Można bardzo dużo się dowiedzieć. Cała historia od początku do, do mniej więcej czasu yy, komiksów sprzed Marvel Now. Chyba tak. Proszę bardzo. Ja bym chciał dostać oto. Szkoda. Oczywiście można kupić w internecie z Marvel, Mega Marvela od T M Semika. Takie stare, stare wydawnictwo. No ale teraz wydaje hajs na co innego. Ale fajnie by było, jakby tą historię dali. Pamiętam, że to pierwszy komiks z Fantastyczną Czwórką. Z tego komiksu tak naprawdę poznałem tą całą ekipę. O, tutaj to mamy. No i pamiętam, że fantastyczne rysunki strasznie mi się podobały. Walka z Molemanem, jeśli się nie mylę. No i co w następnych tomikach? Proszę bardzo. X-Meni. Znowu mamy okładkę e, rysunków, które nie pokazują tego, co jest w komiksie. Strażnicy Galaktyki, czekam. Strasznie mało na naszym rynku strażników. Mam nadzieję, będzie, mam nadzieję, że będzie fajna historia. Ludzka pochodnia. No jestem ciekaw zobaczyć. Chcę. Najvision. Czekam z niecierpliwością.
Strasznie lubię Visiona, szczególnie po filmie. W czasie Urtlon, Ultrona dokładnie, tak jest. No i tak to wygląda z tyłu. Proszę bardzo, wszystkie układki. No nawet coś widać. Oczywiście cena cztery dychy. Proszę bardzo. jedenasty numer. Dobra. Teraz Kapitan Ameryka z wielkiej kolekcji. Numer sto osiemnaście. Już niedługo będziemy kończyć tą imprezę. W sumie pięć lat. Ja pierwsze komiksy w dwa tysiące, pod koniec dwa tysiące dwunastego roku kupiłem, a potem jeszcze raz te same by dawali. Tak wygląda z tyłu. No, Kapitan Ameryka z lat siedemdziesiątych chyba też będzie tak mniej więcej. Jacka Kirby'ego. Jednej z legend Marvela, w ogóle komiksu superbohaterskiego i nie tylko komiksu w ogóle. Proszę bardzo. Tak wygląda w środku. Jak zawsze zobaczymy parę stron. Nie po kolei, żeby nie zdradzać fabuły. No, rysunki typowe dla Jacka. sto osiemnasty numer. I będziemy kończyć wielką kolekcję komiksów Marvela, bo, bo po tej części dają jeszcze trzydzieści numerów, ale to już będą powtórki z Marvel Now. Oczywiście nie wszystko, ale, ale większość to jednak powtórki. Oczywiście będę obserwował co i jak. Jeśli będę w kiosku coś, co mnie zainteresuje, to kupię. A sprawdzałem już listę. Jest parę zeszytów, jest parę tomów, które sobie zakupię. Mamy Kapitana Ameryka, jak widzicie. O, to musicie zobaczyć. Proszę bardzo. Okładki ołówkowe rysowane przez Jacka Kirby'ego.
No, proszę bardzo, większa porcja. Uwielbiam takie dodatki, powinno być ich jak najwięcej. Zobaczyć, jak pracuje mistrz. Coś bezcennego. Ekstra. No i dodatki jak zwykle. To prawie to samo, co na Wikipedii. Tak, mniej więcej możecie sobie porównać, to zobaczycie. No oczywiście takie rzeczy żeśmy już dostali. No i z tyłu, tak jak już widzieliście, sto osiemnasty numer. Już niedługo koniec wielkiej kolekcji komiksów Marvela. Wielka kolekcja komiksów D C, druga część Sprawiedliwości. Fantastyczny, przepiękny komiks. Teraz jak mam już drugi tom, to biorę pierwszy i kupą przeczytam całość. Eaglemoss, oczywiście wydawnictwo. Dużo dobrych komiksów jak do tej pory wydali. Ale ten jest z nich wszystkich chyba zdecydowanie najpiękniejszy. Proszę bardzo. Poharatana Wonder Woman. Ależ te rysunki są realistyczne. Super. Strasznie mi się podobają. Nie pamiętam, który to już tom, ale gdzieś koło dwudziestego już pewnie będzie. osiemnasty, dziewiętnasty. Doom Patrol. Elastigirl, jeśli się nie mylę. Mm, Robotman oczywiście. I Negative Man, jeśli się nie mylę.
Proszę bardzo. Mm. Wow. Batman. Dla mnie twarz trochę George'a Clooney'a, tak mi się wydaje. Proszę bardzo, zobaczcie. Super. Pod względem wizualnym moim zdaniem jak na razie najlepszy komiks. No i wiele dobrego czytałem w internecie na temat fabuły, także może w ogóle najlepszy komiks jak na razie w kolekcji. Oczywiście obok długiego Halloween i, i Husha. Tamte też były tak rozchwytywane. No i w sumie po przeczytaniu muszę powiedzieć, że rzeczywiście warto było obejrzeć, przeczytać. Piękny. Proszę bardzo, jaka rozkładóweczka. <laughs> Następna, proszę bardzo. No coś pięknego, po prostu coś pięknego. No i już okładeczki się zaczynają. Oczywiście Superman, tu Batman, Wonder Woman. Już niedługo będę miał tom z Deluxe, D C Deluxe, Wonder Woman. Także zobaczymy. Flash, Hawk, Hawkman. Pierwszy występ mm, Shazama. Ale tutaj jeszcze chyba mister A, Kapitan Marvel, tak jest. Taki dodateczek. Już mnie tak mocno nie kręcą, na początku mnie strasznie ciekawiły. Niektórych nawet zaczynałem od, od dodatku, a potem główny komiks czytałem. Ale Eaglemoss naprawdę fajny pomysł miał z tymi dodatkami. Komiksami z kompletnie innych epok. To nie wiem, z czterdziestego któregoś pewnie roku.
No i co następne? Proszę bardzo. Odważni, niezłomni. No i to, na co czekam, czyli Green Lantern. Tajna geneza. Właściwie mam tylko jeden komiks z Lanternem. I to jeszcze wydany przez Team Semic. Także jestem strasznie ciekaw jego solowej historii. Na samym końcu co dostajemy od Egmontu. No to już mało ciekawe. No i co jeszcze tył, jeszcze raz zobaczymy. Proszę bardzo. Sprawiedliwość część druga. Prawie że kończymy Supermana. Super, więc trzy komiksy z kolekcji. Wielka kolekcja komiksów D C, Sprawiedliwość. Wielka kolekcja komiksów Marvela, Kapitan Ameryka i Falcon. No i superbohaterowie Marvela, Fantastyczna czwórka. Takich rysunków w środku nie zobaczycie, tylko zobaczycie takie rysunki. Więc jakby co, to patrzcie, co jest w środku, nie kupujcie komiksu po, po okładce. No dobra, także ja dziękuję. Bo... A nie, jeszcze coś, ciekawostka. W Carrefourze coś takiego znalazłem. Połącz kropki, Star Wars. Wiem, wiem. Nic nie widzicie, bo tutaj mamy kupę kropek, ale pokażę wam, co możemy w środku dostać. A dlaczego pokazuję? Bo uwielbiam wykreślanki, kolorowanki, no i właśnie coś takiego jak połącz kropki. A do tego jeszcze Star Wars w rozsądnej cenie, która wyniosła dwadzieścia złotych. To już na zakończenie taka ciekawa ciekawostka albo nieciekawa ciekawostka, która jest ciekawa dla niektórych. Dobra, yy, dzięki wielkie, zostawcie łapki. Możecie sobie tam coś ponapisywać, jeśli chcecie. No i do zobaczenia wkrótce. Miłego weekendu przy okazji życzę. Nara.